No to lecimy z koksem. W poprzednim odcinku montowaliśmy kominek z piekarnikiem i kuchnią. Super sprawa, ale do palenia w kominku potrzebujemy drewno, które mam z własnej działki, ale musimy je wcześniej wysezonować, bo palimy tylko suchym drewnem, którego wilgotność ma dwadzieścia procent. Zrobimy sobie drewutnię z Europalet. Zapraszam. Pod drewutnię musimy sobie przygotować najpierw podłoże, więc wysypałem trochę piachu, udeptałem nogą, ściągnąłem łatą, żeby był w miarę poziom, a pod europalety podłożę takie bloczki fundamentowe, żeby drewno nie leżało bezpośrednio na ziemi, bo nam szybko zgnije, wrosną w to chwasty, a tak na piasku i bloczkach fundamentowych będzie to trochę bardziej żywotne. Taki bloczek kosztuje między trzy a pięć złotych. Zima idzie, <laughs> trochę robi się ciemno, no ale trzeba się śpieszyć, bo będzie coraz gorzej z każdym dniem. Tu mamy wstępny zamysł konstrukcji, dwie palety poziomo, dwie palety po bokach. Palety te boczne ustawiam tymi klockami czy nóżkami na zewnątrz, bo drewno zgromadzone po środku będzie parło na zewnątrz, a paleta tak ułożona ma tendencję do wpadania do środka, więc konstrukcja będzie teoretycznie sama się utrzymywała, ale oczywiście musimy zrobić stężenia, więc tutaj przykręcam pod skosem deski. Takie deski kupowałem po trzy złote, są to jakieś przekładki z magazynu, ale widać, że jeszcze na dole to potrafi nam falować, więc musimy zrobić dwa punkty podparcia. Na dole też przykręcam jakąś deskę. Może nie jest to zbyt elegancko, bo są to jakieś odpady, ale może kiedyś to poprawimy, może nie. Robimy drewutnię, a nie mebel do pałacu. I jak widzimy, paleta ma pieczątkę E P A L, czyli jest to taka rasowa europaleta, która kosztuje obecnie nawet trzy dychy, ale można równie dobrze robić to z palet jednorazowych, które kosztują dziesięć dwanaście złotych. W pojedynkę ciężko było mi te słupki pionowe przymocować, więc sobie najpierw przykręciłem taką płytę U S B z boku i do niej przykręciłem słupek, żeby potem móc już ściskami wszystko ładnie poskręcać i kątownikami. To jest słupek pionowy z łaty cztery na pięć centymetrów, a te mniejsze, cieńsze, które idą na, na dach, to są kontrłaty dwa i pół na pięć centymetrów. Metr bieżący kosztuje około czterech złotych. Wszystko skręcam na moje ulubione wkręty ciesielskie cztery milimetry na pięć centymetrów długości. Super sprawa takie wkręty, bo są samowiercące, więc nie trzeba wcześniej nawiercać tych otworów, żeby drewno nam nie pękało. Więc naprawdę polecam takie wkręty. A jak już mamy konstrukcję przygotowaną, no to pięćdziesiąt twarzy onduliny. Taki arkusz onduliny kosztuje trzy dyszki, ma długość dwóch metrów, więc musimy go przeciąć idealnie w połowie. Ja do tego używam takiej zwykłej pilarki tarczowej z ostrzem do drewna. Może tam robi trochę takie nie zbyt dokładne to cięcie, ale i tak ta linia cięcia będzie od tamtej strony od płotu, a od strony, gdzie się drewno będzie wkładać, i tak będzie fabryczna, ładna, równiutka część, więc mi to nie przeszkadza. Ale pewno wypadałoby wziąć jakieś delikatniejsze ostrze do metalu z mniejszymi zębami.
Arkusz ma powierzchnię krycia około osiemdziesięciu centymetrów, więc ja tutaj na tą wiatkę zużyłem dwa arkusze przecięte na pół, czyli takie cztery połówki. A jak mamy już dach, to przed przykręceniem musimy wyszlifować nasze drewienko, bo jak widzimy, mamy tu drewno heblowane, czterostronnie strugane z certyfikatem F S C. A oczywiście jest to żart. Jest to najtańsza padlina, jaką można kupić w sklepie budowlanym, czyli takie łaty, kontrłaty po trzy cztery złote metr bieżące, ale jak je wyszlifujemy, zaimpregnujemy, to już przypomina jakoś tam drewno, ale taki mały mamy problem, bo szlifierka zaczyna mi dogorywać. Tą szlifierkę mam ponad siedem lat, sporo się napracowała i coś w niej chrupie, ale już chyba widzę, co jest przyczyną. Zobaczcie, tutaj gdzie jest odprowadzanie tego pyłu, po prostu mi się tam to zakleiło. A prawdopodobnie dlatego, że to drewno jest bardzo mokre, bo to drewno ma około czterdzieści procent wilgotności, jak mierzyłem, i się te kuleczki, wiórki posklejały. Ale jest to dobra okazja do tego, żeby sobie kupić prezent. I kupiłem sobie nową szlifierkę taśmową firmy Kraft Dele. Tej samej firmy mam wkrętarkę, którą widujecie u mnie na filmach, więc jestem zadowolony z wkrętarki, to sądzę, że szlifierka też się spisze. Co najważniejsze, szukam szlifierki, która ma większą moc, bo tamta moja poprzednia ma moc sześćset watów i kiedy potrzebujemy coś mocniej doszlifować, to po prostu silnik nie ma mocy, papier się nie kręci. No i trzeba na kilka razy szlifować. A ta szlifierka ma tysiąc osiemset watów, więc liczę, że spokojnie przez wszystkie jakieś zadziory przeleci jak masło i, i będzie spoko. Więc robimy unboxing szlifierki taśmowej. Taki woreczek, którego nigdy nie używałem. I tak pracuję na zewnątrz, więc nie potrzebuję się z tym pyłem jakoś specjalnie przejmować. Na takie szlifierki też powiada się czasami czołg, bo wyglądają jak czołg. <laughs> Fajnie, że jest w zestawie od razu papier, więc chociaż można sobie pierwsze szlifowanie jakoś tam porobić. Tu jest boczna dźwignia do zdejmowania. No tutaj trochę taka mała zagadka z tą dźwignią, bo chodzi ciężko, ale może to spowodowane jest tym, że jak jest taka mocno, to ta dźwignia musi chodzić ciężej, bo musi większy opór stawiać. Ale nim cokolwiek zaczniemy robić, to od razu podłączę, bo różnie to bywa z nowym sprzętem, w fabryce mogą nie podłączyć jakiegoś kabelka, więc się upewniam, że wszystko działa i możemy brać się do roboty.
Szlifowanie epizod pierwszy. Szlifować szlifuję, jestem zadowolony. Nawet jak ją mocno dociskam teraz, to się nie zatrzymuje silnik i o to mi chodziło, bo drewno, jak widujecie na moich filmach, jest wyjątkowo parszywe z reguły, więc potrzebuję te zadziory nieźle wyszlifować, jest super, ale taka niespodzianka, o ile w poprzedniej szlifierce mogłem spokojnie pracować bez worka, to tutaj ten otwór wylotowy jest skierowany do góry i trochę tak jakby do środka, więc tam te wiórki uderzają w rękę i powiem wam, że to naprawdę boli. Więc bez worka nie idzie szlifować tą szlifierką, no ale jak ma taką moc i tak tyle tego zdziera, no to w sumie dziwota. Mogli ten otwór trochę na zewnątrz i do dołu poprowadzić, to by nie było tego problemu. No ale w sumie jest i zdrowiej, bo te wiórki nie latają w powietrzu, jakiejś pylicy człowiek nie dostanie, trudno powiedzieć. I też zakładam rękawiczkę na tą szlifierkę, bo jak trafia do worka i szlifujemy, to ten worek potrafi się bardzo nagrzać od tych uderzających wiórek i po prostu parzy. Tu sobie szlifujemy jedną nogę, więc zaraz zobaczymy porównanie przed i po szlifowaniu. Ale naprawdę jest super w porównaniu z taką szlifierką za sześćset watów, no to to jest bomba. Bo można spokojnie dociskać, wiadomo, że wtedy wióry lecą straszne, można porobić doły, ale faktycznie nie da się tego silnika zatrzymać i każdą dechę jesteśmy w stanie wyszlifować i faktycznie potem w dotyku ta deska jest gładka, nie czuć prawie jak heblowanie, ale wiemy, że to nie jest heblowanie. Tutaj mały ząg, <laughs> zerwał mi się papier, ale powiem wam, że to jest moja wina, bo jak się szlifuje taką szlifierką, to trzeba sobie robić przerwy, a ja w ekscytacji nowym urządzeniem szlifowałem chyba przez dwadzieścia minut, no długo na pewno. I po prostu cała konstrukcja tak się nagrzała, że ten klej, który skleja tą taśmę, nie dał rady i puściła. Zdejmowanie i zakładanie papieru bezkońcowego na tą szlifierkę jest trochę ciężkie, bo jedną ręką tej wajchy za żadne skarby nie idzie otworzyć. Nie wiem, czy to jest wina modelu, że tak tu ciężko chodzi, ale bardziej podejrzewam, że przy takiej mocy ten element musi być metalowy i musi ciężko chodzić, żeby to po prostu sztywno siedziało. Bo w tej mojej poprzedniej plastikowej to jednym paluszkiem można było to odginać. A tutaj trzeba się trochę z tym namęczyć, ale dzięki temu papier ładniej i sztywno siedzi. Zakładamy papier i na papierze oraz na obudowie mam narysowaną strzałkę, bo papier trzeba założyć w dobrym kierunku, bo inaczej będzie nam się zrywało non-stop. Ja sobie po prostu włączam na chwilę szlifierkę, żeby się upewnić, w którą stronę się obraca ten walec, bo jest mi tak łatwiej, bo z reguły ta strzałka na obudowie, jak obracam, to mogę się pomylić, a tak mam pewność, że dobrze Dobrze to zakładam. A w pojedynkę nie będzie lekko jedną ręką, więc robimy tu mały przerywnik, żeby nasunąć papier na wałek i voila. W miarę równo ustawiamy. Tu jak zwykle jedną ręką zamknąć to jest trochę ząg, a boję się, że się uszczypnę, więc znowu robimy przerywnik na dociśnięcie. No i papier siedzi. Najpierw tak włączamy na chwilę i jak widzimy, papier nam ucieka w jedną stronę, ale tutaj po prawej mamy taką pokrętło do regulacji. Jeśli papier nam ucieka w lewo, to dokręcamy śrubę, kręcąc w prawo i wtedy papier nam będzie uciekał w drugą stronę. Więc przed szlifowaniem po założeniu papieru robię sobie taką próbę na sucho, żeby się upewnić, że papier będzie nam równo chodził. A tu z ciekawości zobaczmy, co się już nam uzbierało w naszym worku. Jak widzimy, anielski pył. W sumie może na tej dobrze, że tylko z workiem można pracować, bo niby na dworze człowiek to robi, ale może się tego nawdychać. Mamy konstrukcję wyszlifowaną, no to możemy poprzykręcać naszą ondulinę. Ja ją przykręcam na farmery cztery i osiem dziesiątych milimetra na pięćdziesiąt pięć długości. O takie farmerki. Więc wchodzą nam na dwa centymetry w deskę, bo fala ma trzydzieści osiem milimetrów, jeżeli dobrze pamiętam, więc jest to optymalny wariant. Tu zużyłem prawie całe pudełko z tego, co mi zostało, więc na środku tak po taniości, tylko na łączeniach załączyłem, ale i tak przy rozpiętości jednego metra zbytnią różnicy to nie robi. Tak się prezentuje nasza drewutnia. Jeszcze jakimś impregnatem przelecimy. Trochę przeszlifujemy, ale drewutnia, ale zawsze denerwują jakieś tam zadziory, które mogłem przegapić. Jestem zadowolony. Dach jest poziomy, ale na pewno byłoby lepiej zrobić spadek. Tylko czy przy rozpiętości konstrukcji na jeden metr jest sens robić spadek? I tak ta woda spłynie, z lewej i z prawej strony dużo jej tutaj nie zostanie, czy śniegu, a robienie spadku dużo bardziej by nam skomplikowało tą konstrukcję. A konstrukcja ma być przede wszystkim prosta. Minął pierwszy deszcz. Zobaczcie, jak ciekawa sytuacja się tutaj dzieje, bo na ondulinie po lewej mamy takie kropelki, jest cała mokra, a ta po prawej już jest sucha. A to już kiedyś poruszałem, robiąc inną altankę, że jeśli składujemy ondulinę jedną na drugiej, to w trakcie upału ten bitum od spodu przechodzi nam ten arkusz, który jest poniżej i po prostu potem mamy taką różną kolorystykę, różną chłonność, ale z tego co zauważyłem z czasem to i tak się wyrównuje, więc jest to tylko walor estetyczny. Mam nadzieję, że się podoba wiatka i zapraszam do kolejnych odcinków.